Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować trzy narzędzia, które są niezbędne dla malarza, który wykonuje piękne arcydzieło na swojej twarzy, czyli na swoim płótnie. Są to trzy pędzelki, bez których nie wyobrażam sobie makijażu. Pierwszym pędzlem, jaki chciałabym Wam zaprezentować, to jest pędzel do nakładania podkładu w płynie. Jest on specjalnie ścięty i wyprofilowany, żeby łatwo można było pociągać pędzlem w kierunku, w którym rosną nam włoski, wówczas podkład lepiej się rozprowadza, ładniej wygląda na naszej twarzy. Można bezpośrednio nakładać podkład na pędzel, przez nasze ręce zostaną czyste i nie musimy się martwić, że po nałożeniu makijażu musimy jeszcze szybciutko zmyć podkład z naszych dłoni. Pędzelek jest wykonany ze sztucznego włosia, więc nie uczula, bardzo łatwo utrzymuje się go w czystości, gdyż podkład w całości jest oddawany na naszą skórę, nie zostaje na pędzelku. Następny pędzel to taki puchaty pędzelek do nakładania pudru. Nadaje się on do nakładania każdego rodzaju pudru. Jest wykonany również z włosia syntetycznego, wyprofilowany w taki sposób, żeby można było dotrzeć nawet do najbardziej kłopotliwych miejsc na naszej twarzy bez żadnego problemu. Jest mięciutki, przyjemny w aplikacji. Zachęcam Cię do tego, żebyś go wypróbowała i żebyś go miała w swojej kosmetyczce. Ostatni pędzel z mojego trio to trójwymiarowy pędzel do konturowania twarzy. Trójwymiarowy, gdyż ma ścięte włoski, tutaj ma z jednej strony dłuższe, z drugiej strony są one troszeczkę krótsze, no i tutaj mamy jeszcze trzecią powierzchnię płaską. Ja ją przeważnie używam tutaj z tej strony do nakładania rozświetlacza, a z tej strony do nakładania różu. Jeżeli chodzi o bronzer, to używam tutaj tej dłuższej, zewnętrznej strony albo tej krótszej, wewnętrznej strony. Także tutaj naprawdę jest tyle powierzchni, że można spokojnie wykorzystać ją do trzech różnych produktów, jakimi są bronzer, rozświetlacz i róż. Jeżeli jesteś zainteresowana zakupem któregoś z tych pędzelków, daj znać w komentarzu.